Od najmłodszych lat interesowały mnie wojsko oraz zagadnienia techniczne. Ponadto chciałem rozwijać się również w dziedzinie transportu i motoryzacji. Dlatego też zdecydowałem się na studia w Wojskowej Akademii Technicznej. Wybór ten okazał się jak najbardziej zasadny. Realizacja programu nauczania pozwoliła mi na zgłębienie swoich zainteresowań oraz rozwijanie pasji. W czasie studiów czerpałem wiedzę od najlepszych specjalistów. Napisane przeze mnie prace dyplomowe pod kierownictwem dyrektora Instytutu Logistyki, pana pułkownika Pawlisiaka, dotyczyły efektywności wykorzystania transportu kolejowego w przewozach wojskowych. Obie prace obroniłem na ocenę bardzo dobrą. Moja praca naukowa ukierunkowana była na poprawę organizacji przemieszczania batalionu czołgów. Wskazałem kilka usprawnień technicznych oraz organizacyjnych, które mogłyby udoskonalić przewóz wojsk transportem kolejowym. Chcąc usprawnić operacje ładunkowe pojazdów gąsienicowych i kołowych w dowolnie przygotowanym rejonie ćwiczeń, opracowałem autorski projekt mobilnej rampy kolejowej. Jest to nowatorskie rozwiązanie, które mogłoby powstać przy wykorzystaniu zasobów rynku cywilnego. Jako autor wykonanej konstrukcji zwróciłem szczególną uwagę na sporą potrzebę wprowadzenia takiego projektu oraz udowodniłem zasadność jego wykorzystania. Potwierdzeniem moich wyników w nauce jest fakt, iż byłem 8 razy wyróżniany tytułem wzorowy podchorąży za uzyskanie bardzo dobrych wyników w nauce. Podczas pięcioletnich studiów w Akademii zdobyłem nie tylko wiedzę techniczną, lecz również i dowódczą. Kilka razy miałem możliwość uczestnictwa w praktykach specjalistycznych w różnych instytucjach wojskowych. Warto podkreślić, że studiując logistykę poszerzamy wiedzę w wielu różnych dziedzinach, takich jak mechanika pojazdowa, teoria optymalizacji czy chociażby prognozowanie i symulacje. Wybrałem studia w Akademii, ponieważ kończąc takie studia mogę być oficerem Wojska Polskiego i jednocześnie specjalistą w swojej dziedzinie. Poza studiowaniem w WAT interesuję się muzyką i uczę się gry na fortepianie. Ponadto chcąc poszerzyć swoją wiedzę, ukończyłem drugi kierunek studiów z zakresu lotnictwa cywilnego. W przyszłości chciałbym kontynuować swoje naukowe zainteresowania dotyczące transportu wojskowego i dlatego zamierzam rozpocząć studia doktorskie w Wojskowej Akademii Technicznej.
Studia w Wojskowej Akademii Technicznej ukończyłem na Wydziale Elektroniki. Do wyboru Akademii skłoniła mnie chęć zdobycia jak najlepszego wykształcenia technicznego wraz ze służbą wojskową. Studiowanie na kierunku elektronika i telekomunikacja umożliwiło mi poszerzenie swoich horyzontów z zakresu analizy i przetwarzania sygnałów. Od trzeciego roku studiów realizowałem indywidualny program nauczania pod przewodnictwem pana profesora doktora habilitowanego inżyniera Andrzeja Dobrowolskiego.
Moja praca inżynierska pod tytułem Detekcja faz oddechu w rejestracjach stetoskopowych została wyróżniona w konkursie dziekana Wydziału Elektroniki oraz rektora komendanta Wojskowej Akademii Technicznej na najlepszą pracę inżynierską roku 2019-2020. Zwieńczeniem studiów drugiego stopnia była praca magisterska pod tytułem Ekstrakcja danych liczbowych z wykresów słuchowych potencjałów wywołanych. W czasie studiów reprezentowałem Akademię na konferencjach krajowych, jak na przykład Sekon 2019, Konferencji Elektroniki, Telekomunikacji i Energetyki oraz w międzynarodowych konferencjach, m.in. w Rumunii, CERC 2020, zdobywając pierwsze miejsce. Podczas swoich referatów w trakcie konferencji poruszałem kwestie związane z sygnałami biomedycznymi i ich przetwarzaniem. Poza nauką rozwijałem się sportowo w sekcji Akademickiego Związku Sportowego WAT w dyscyplinie trójboju siłowego. Do sukcesów sportowych zaliczam zajęcie trzeciego miejsca w Akademickich Mistrzostwach Warszawy i Mazowsza. W przyszłości rozpocznę służbę w Wojskowej Akademii Technicznej oraz planuję kontynuować naukę w Szkole Doktorskiej WAT w dyscyplinie automatyka, elektronika i elektrotechnika.
Jestem absolwentem Wydziału Inżynierii Lądowej i Geodezji. Studiowałem na kierunku budownictwo, specjalność inżynieria wojskowa. Głównym powodem, dla którego wybrałem studia w Wojskowej Akademii Technicznej, była możliwość zostania oficerem Wojska Polskiego, a jednocześnie specjalistą w określonej dziedzinie technicznej. Podczas studiowania zdobyłem wiedzę z zakresu działalności wojsk inżynieryjnych, m.in. z budowy przepraw wojskowych oraz wykonywania prac z wykorzystaniem materiałów wybuchowych. Równocześnie na studiach rozwijałem umiejętności dotyczące projektowania oraz wykonawstwa różnych obiektów budowlanych, nie tylko o charakterze wojskowym. Zdobyta wiedza umożliwiła mi napisanie pracy magisterskiej pod tytułem Analiza projektowa przęsła mostu drogowego o konstrukcji żelbetowej. W pracy poruszyłem problematykę związaną z wykorzystaniem kompozytowego materiału do uzbrojenia i wzmacniania elementów konstrukcji betonowych oraz stalowych obiektów mostowych. W trakcie całych studiów, zwieńczonych pisaniem pracy, mogłem liczyć na wsparcie kadry dydaktycznej, która chętnie dzieli się obszerną wiedzą i wieloletnim doświadczeniem. Dodatkowo zaletą studiów na specjalności inżynieria wojskowa były bardzo interesujące i kształcące praktyki w Centrum Szkolenia Wojsk Inżynieryjnych i Chemicznych we Wrocławiu, gdzie wielokrotnie miałem możliwość posługiwania się materiałami wybuchowymi, co nie byłoby możliwe, gdybym studiował na uczelni cywilnej. W czasie studiów mogłem realizować się również sportowo oraz rozwijać swoje pasje. Na uczelni są prowadzone zajęcia ze wspinaczki i trekkingu wysokogórskiego w ramach koła wspinaczkowego WAT, którego byłem członkiem. Koło zrzesza wielu pasjonatów, z którymi wspólnie można rozwijać swoje umiejętności wspinaczki na licznych wyjazdach oraz treningach.
Nazywam się Krzysztof Piwowarski i jestem absolwentem Wydziału Nowych Technologii i Chemii. Przy wyborze studiów postawiłem sobie następujący cel: znalezienie uczelni, w której mógłbym połączyć rozwój naukowy, sportowy oraz możliwość niesienia pomocy innym. Po 5 latach spędzonych w Wojskowej Akademii Technicznej mogę stwierdzić, że cel ten został osiągnięty.
Studia pierwszego stopnia ukończyłem ze średnią 4,67 i oceną bardzo dobrą. Studia drugiego stopnia ukończyłem ze średnią 4,84 i oceną bardzo dobrą z wyróżnieniem. Dodatkowo w trakcie studiów zostałem pięciokrotnie odznaczony tytułem wzorowy podchorąży. Swoje zainteresowania sportowe realizowałem między innymi w ramach sekcji AZS WAT Badminton. Moim największym osiągnięciem było zdobycie wicemistrzostwa Polski służb mundurowych w grze mieszanej. Oprócz tego dziewięciokrotnie stawałem na podium zawodów wojskowych i akademickich. Za osiągnięcia sportowe zostałem odznaczony monetą pamiątkową rektora komendanta Wojskowej Akademii Technicznej. W 2018 roku przeszedłem selekcję do sekcji skoków spadochronowych S3 WAT. Dzięki temu miałem możliwość odbycia szkolenia spadochronowego AFF. Do tej pory oddałem 39 samodzielnych skoków oraz spędziłem 60 minut w tunelu aerodynamicznym. W 2020 roku pomyślnie przeszedłem wojskowe testy sprawnościowe, za co otrzymałem wojskową odznakę sprawności fizycznej. W trakcie studiów w Akademii uświadomiłem sobie, jak ważna i potrzebna jest krew i jej składniki. W miarę możliwości staram się ją systematycznie oddawać. W ciągu 5 lat oddałem ponad 6 litrów krwi, za co otrzymałem odznakę Zasłużony Honorowy Dawca Krwi trzeciego stopnia. Jeżeli chodzi o plany na najbliższą przyszłość, mam zamiar rozpocząć studia w Szkole Doktorskiej Wojskowej Akademii Technicznej na specjalności nauki chemiczne.
Jestem absolwentem Wydziału Mechatroniki, Uzbrojenia i Lotnictwa. Studia w Wojskowej Akademii Technicznej ukończyłem na kierunku mechatronika o specjalności uzbrojenie i elektronika ze średnią ocen 4,53. Pracę dyplomową pod tytułem Projekt wstępny naboju z pociskiem podkalibrowym do strzelby kaliber 12, napisaną pod opieką pana podpułkownika doktora inżyniera Wojciecha Furmanka, obroniłem na ocenę bardzo dobrą. W trakcie studiów czterokrotnie wyróżniony zostałem tytułem honorowym Wzorowy Podchorąży. Odniesione sukcesy zawdzięczam przede wszystkim ciężkiej pracy, ale również kolegom, w których znajdowałem wsparcie w trudnych chwilach, a także wysoko wykwalifikowanej kadrze naukowo-dydaktycznej. Wojskową Akademię Techniczną wybrałem, ponieważ już w szkole średniej interesowała mnie tematyka uzbrojenia. Dodatkową motywacją była możliwość zdobycia wiedzy przy jednoczesnym rozwijaniu sprawności fizycznej. Przez 5 lat studiów brałem aktywny udział w akcjach krwiodawstwa organizowanych przez Klub Honorowych Dawców Krwi Legion, działający przy Wojskowej Akademii Technicznej. Na swoim koncie mam już oddanych ponad 19 litrów krwi. Pierwsze stanowisko obejmę w oddziale zabezpieczenia Żandarmerii Wojskowej i jestem pewien, że wiedza i doświadczenie zdobyte w Wojskowej Akademii Technicznej znakomicie przygotowały mnie do dalszej służby wojskowej.
Od najmłodszych lat interesowałem się wojskiem. Do tego uwielbiałem majsterkować, a przedmioty ścisłe były moimi ulubionymi. Poza karierą w wojsku zależało mi na wykształceniu technicznym. Dlatego naturalnym wyborem była dla mnie Wojskowa Akademia Techniczna. Akademię ukończyłem z oceną bardzo dobrą na kierunku mechanika i budowa maszyn, gdzie poznałem wielu wartościowych ludzi. Tematem mojej pracy magisterskiej był projekt systemu minowania narzutowego z mechanicznym urządzeniem miotającym, który jest alternatywą dla aktualnie istniejących systemów minowania, nie wymagającą dodatkowych ładunków pirotechnicznych. Praca ta została wyróżniona nagrodą dziekana, a badania z nią związane przedstawiłem m.in. na Międzynarodowej Konferencji Naukowej, gdzie uzyskałem pierwsze miejsce w swojej kategorii. Poza nauką w Akademii rozwijałem się także pod względem sportowym. Od pierwszego roku zacząłem uczestniczyć w sekcji bokserskiej, a na trzecim reprezentowałem Akademię na Mistrzostwach Służb Mundurowych. Moim pierwszym stanowiskiem służbowym będzie dowódca plutonu maszyn inżynieryjnych w drugim Mazowieckim Pułku Saperów. Sądzę, że lata spędzone w Wojskowej Akademii Technicznej odpowiednio przygotowały mnie do dalszej kariery wojskowej i do objęcia pierwszego stanowiska.
Studia w Wojskowej Akademii Technicznej wybrałem, ponieważ chciałem studiować na Politechnice, a jednocześnie zostać żołnierzem. Od małego interesowałem się informatyką, dlatego też wybrałem kierunek kryptologia i cyberbezpieczeństwo, co okazało się bardzo dobrym wyborem. Specjalność bezpieczeństwo informacyjne pozwoliła mi na zapoznanie się z wieloma przydatnymi dziedzinami w dzisiejszych czasach, takimi jak wytwarzanie bezpiecznego oprogramowania, uczenie maszynowe, technologie internetu rzeczy i wiele innych. Jednym z moich prowadzących był pan pułkownik Rafał Kasprzyk, który był promotorem mojej pracy inżynierskiej i magisterskiej. To jemu zawdzięczam swój rozwój naukowy. Zawsze mogłem liczyć na jego pomoc i wsparcie. Pomógł mi znacznie poszerzyć moją wiedzę z zakresu uczenia maszynowego i wykorzystaniu go w cyberbezpieczeństwie. To właśnie tą dziedziną chciałbym się zająć w przyszłości i wprowadzać nowoczesne rozwiązania z nią związane w naszej armii. Jestem bardzo zadowolony z moich studiów, ponieważ oprócz zdobytej wiedzy poznałem też kilku przyjaciół, z którymi mogłem spędzać moje wolne chwile.